Age of Mythology Retold doczekał się pierwszego porządnego D L C i jest to Immortal Pillars, który pozwolił graczom pokierować krokami frakcji chińskiej podczas długiej, posiadającej dziesięć misji kampanii fabularnej. Czy warto zainteresować się tym dodatkiem? Zapraszam do recenzji. Kampania skupia się na pewnym chińskim przywódcy, który otrzymał od bogów dar nieśmiertelności. Problem jest jednak taki, że jego ukochana tego daru nie otrzymała i umarła śmiercią naturalną. Wiecznie młody przywódca, nie mogąc znaleźć pocieszenia, postanawia zejść na ścieżkę zła i każdymi możliwymi środkami znaleźć sposób, by przywrócić ukochaną do życia. Jego celem stają się więc tytułowe filary bogów, których zniszczenie pozwoli się zemścić na tych, którzy obdarzyli go teraz już klątwą nieśmiertelności. My wcielimy się jednak w zwykłego żołnierza, który zostaje pobłogosławiony boską nieśmiertelnością i będziemy próbować walczyć z hordami złego watażki. Fabuła gry nie jest zła. Możliwe, że jej przebieg jest lekko infantylny, a niektóre elementy nie zawsze do siebie pasują. Przykładowo podczas kampanii spotykamy wśród złych pewną czarodziejkę, która kusi jednego z naszych generałów. Ten jednak totalnie nie przejmuje się, a nawet olewa jej, jej słowa i cała historia kończy się zwykłym zniszczeniem umocnień i pokonaniem paskudy, bez jakiejś większej konkluzji. Z drugiej jednak strony same wizualia oraz widoki, które możemy zobaczyć w długiej kampanii, są naprawdę najwyższych lotów. To jest zdecydowanie najładniejsza ze wszystkich kampanii w Age of Mythology Retold, a przeszedłem je wszystkie możecie znaleźć w naszej playliście na YouTube. Sama kampania w Immortal Pillars jest klasyczna dla Age of Mythology. Misje są bardzo zróżnicowane i będą stawiać przed graczami różne wyzwania. Czasami będą to naprawdę fantastyczne zadanka, gdzie na przykład będziemy musieli kierować naszymi bohaterami w zaświatach, gdzie spotykamy też jednostki bohaterów innych frakcji, także i starych znajomych. A innym razem będą to misje bardzo, ale to bardzo źle zaprojektowane, gdzie na przykład będziemy walczyć z trzema wrogami jednocześnie, którzy będą nas non-stop atakować w niesynchronizowany sposób i będziemy musieli się mocno nakombinować, by wyjść z oblężenia własnej bazy i przejść do kontrataku, zwłaszcza że w tej samej misji mamy czas na jej wykonanie wynoszący około czterdziestu pięciu minut. I w tym właśnie czasie musimy zebrać armię, przebić się przez przynajmniej jedną z baz wroga i dostać się na drugi koniec bardzo dużej mapy, oczywiście z akwenem wodnym, bo czemu by nie. Przyznam jednak, że większość zadań dodatków mi się podobała i bawiłem się przy nich bardzo dobrze. Nowa frakcja Chińczyków będzie oczywiście posiadała całkowicie unikalne dla siebie mechaniki. Powiem od razu, że wydają się one zdecydowanie zbyt mocne i balans trochę cierpi. Na szczęście w kampanii będziemy walczyć głównie przeciwko innym Chińczykom, więc nie będziemy musieli dominować militarnie Greków czy też biednych Egipcjan. Chińczycy generują łaskę przez budowanie domów blisko siebie, łącząc ich strefy w jeden olbrzymi okrąg. Im więcej mamy zajętego terenu za pomocą budynków i połączonego z główną bazą, tym szybciej generujemy łaskę. Nie jest to zbyt transparentny system i nie da się nim tak łatwo manipulować, jak na przykład wyznawcami u Greków, Jednak jednostki mitologiczne Chin wydają mi się silniejsze od innych frakcji, więc siłą rzeczy nie będziemy ich produkować tak dużo z uwagi na ich sporą wytrzymałość. Niestety twórcy nie poprawili problemów, które pojawiały się już w podstawowym Age of Mythology Retold. Przede wszystkim A I jednostek to jakaś totalna kpina i nic się tutaj nie zmieniło od, podstawo- od podstawowej wersji. Potrafią biegać za zwykłym chłopem, który atakuje ich wojska, lub też rozdzielają się, by atakować najbliższe siebie jednostki, tworząc oddzielne grupy, które każda podąża w swoim własnym celu. Dodatkowo jednostki lubią wpadać w tekstury i się zacinać, czasami przez umiejętności podrzucające wrogów, czasami po prostu same z siebie idąc na prostej ścieżce. Boli to szczególnie w misjach, gdzie mamy ograniczoną pulę jednostek, nie budujemy bazy i musimy kogoś zostawić za nami, właśnie przez taki błąd, co niestety zdarzało mi się regularnie. Gra nie posiada żadnego systemu autozapisu, co samo w sobie nie byłoby złe, gdyby nie fakt, że gra raz mi się totalnie wyrzuciła do Windowsa podczas bardzo długiej, trwającej ponad godzinę misji. To też powód, dla którego recenzja gry powstała tak późno, bo musiałem sobie zrobić po prostu tydzień przerwy, by odzyskać chęć do ponownego przechodzenia tego zadania. Już wspominałem trochę o aspektach graficznych. Gra prezentuje się bardzo ładnie, zwłaszcza podczas nagrań. Twórcy się postarali, by Immortal Pillars miał swój własny, unikalny dla serii orientalny klimat i to im się udało. Do tego modele jednostek są bardzo ładne, podobnie jak ich animacje. Warto tutaj wspomnieć między innymi o smokach, które możemy mieć w paru misjach kampanii. Oprócz tego, że są po prostu kuriozalnie silne i same potrafią niszczyć całe armię wrogów, to ich animacje wyglądają po prostu ładnie. Ale nawet zwykli ogniści łucznicy, którzy są według mnie najlepszą jednostką ludzką tej frakcji, robią swój ostrzał, wyglądają po prostu świetnie. Gorzej prezentuje się kwestia udźwiękowienia. Sam soundtrack nie jest zły, ale nagrane dialogi bohaterów prezentuje się po prostu słabo i brzmią, jakby nagrani zostali studenci na stażu, a nie profesjonalni lektorzy. Najgorszy jest jednak ten specyficzny sygnał bitwy w grze, którego natężenie jest zbyt wysokie i dosłownie doprowadzał mnie w pewnym momencie do szaleństwa. Jeżeli jakaś walka przeciągała się albo pojawiały się nowe siły, to za każdym razem słychać było ten sygnał, to jest frustrujące. Du, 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 wkurzające było. Dochodziło do paskudnej kakofonii dźwięków, która nie pozwalała skupić się na grze. Jako że komputer, w sensie wrogowie sterowani przez A I, oczywiście oszukuje i nie potrzebuje surowca do tworzenia jednostek. <laughs> Raz nawet zostawiłem jeden budynek produkcyjny pokonanego wroga i ciągle z niego wychodziły jednostki. Rozumiecie? Wszystkie farmy spalone, wszystkie budynki zniszczone, wszyscy chłopi zabici. Zostawiłem jeden budynek, nawet domki zniszczyłem, a ciągle wychodziły z niego żołnierze i atakowali moją bazę. I przez właśnie taką sytuację, um, ta sytuacja właśnie z intensywnym dźwiękiem, jeden za drugim pojawia się non-stop przy tak dużych walkach, bo po prostu wróg ciągle produkuje jednostki, nie zważając uwagi na surowce, tak? Surowce go nie dotyczą i tyle.
Age of Mythology Retold Immortal Pillars to dobre D L C, które spodoba się fanom pierwszej części. Nowa frakcja jest ciekawa, sama kampania jest najładniejsza ze wszystkich, które do tej pory zostały wydane, chociaż nie została też najlepiej opowiedziana, to trzeba przyznać. Gra niestety dalej cierpi na swoje stare bolączki, które z jakiegoś powodu nie zostały naprawione. Stąd też głównie obniżenie końcowej oceny, bo osobiście będąc na głodzie brakujących gier R T S na rynku, które uwielbiam, bardzo dobrze spędziłem czas z Age of Mythology Retold Immortal Pillars. Nawet jeżeli sama gra, jeżeli chodzi o finalne wykonanie, pozostawia trochę do życzenia, zwłaszcza jeżeli zwrócimy uwagę na fakt, że grę robiło duże studio, a nie jakieś, jakiś twórca gier niezależnych, tak? Dzięki, że oglądaliście, mam nadzieję, że wam się podobało, subskrybujcie kanał, łapki w górę i napiszcie w komentarzu, czy graliście w Age of Mythology Retold i czy zagracie w D L C. Do następnego, cześć!